Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Kiedy słońce na niebie wysoko i przygody prowadzi cię szlak. Kiedy parno bardzo gorąco i nad wodę idziesz się kąpać, nagle z krzaków na ciebie wychodzi Jezin z Bezin, straszne straszydło. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Czasem bardzo kogoś przestraszy, czasem śmieją z niego się też, ale w sumie jest bardzo fajny, choć czasami boimy się go. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Często biega, skacze i się kąpie. Często w błocie tarza się też. Bardzo on nam się taki podoba, choć przestraszyć możecie się go. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest. Jezin z Bezin, my kochamy cię. Jezin z Bezin, cały goły jest. Jezin z Bezin, la la la, Jezin z Bezin, ha ha ha. Jezin z Bezin, bardzo fajny jest.